Obecnie w rosyjskim wojsku widoczny jest pewien trend. Rosja wysyła mały oddział do zajęcia ukraińskiej miejscowości, odnosi sukces i ogłasza zwycięstwo. Wszyscy się uśmiechają i podnoszą flagi, bo Rosja wierzy, że zdobyła kolejny fragment ukraińskiego terytorium. Następnie Ukraina kontratakuje i Rosja traci w ciągu kilku godzin to, co mogła zdobywać przez dni, a nawet tygodnie. To wydarzyło się znów. Rosja ogłosiła zwycięstwo w Werbowem. Ukraina zamieniła to zwycięstwo w miażdżącą klęskę, kontratakując natychmiast i bez litości. Historia zaczyna się od ogłoszonego przez Rosję zwycięstwa. pierwszego października agencja Anadolu Agency podała, że rosyjskie Ministerstwo Obrony twierdzi, iż zdobyło wieś Wobowe. Nie chodzi o dobrze znaną miejscowość na linii frontu w obwodzie zaporoskim, lecz o mniejszą wieś w obwodzie dniepropietrowskim, który graniczy z obwodem zaporoskim i leży tuż na północ od granicy administracyjnej między obwodem dniepropietrowskim a donieckim. To już czyniłoby tę wieś ważnym zdobyciem dla Rosji. Każdy krok bliżej tej granicy jest korzystny dla Rosji, ponieważ dotarcie do niej mogłoby pozwolić częściowo okrążyć ukraińskich obrońców w obwodzie donieckim. Kijowski Niezależny nawiązał do raportu Anadolu Agency, dodając, że zdobycie byłoby częścią rosyjskiej ofensywy w kierunku Dniepropietrowska, która miała miejsce latem. Ofensywa objęła ataki koło Kaliniwskiej i Wierezowego pod koniec września, poprzedzając rosyjskie roszczenie do Werbowego z pierwszego października, dotychczas nieokupowany i mający niewielkie znaczenie strategiczne, poza bliskością do Zaporoża i Doniecka. Region ten wydaje się stawać celem Władimira Putina. Jego wojska nie zdobywają terenów, których przywódca Rosji spodziewał się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To dość prosta logika ze strony Rosji. Jeśli Rosja nie może zdobyć terytorium, na którym jej naprawdę zależy, zajmuje terytorium, które nie ma aż takiego znaczenia. Jeśli nic innego, to wydłuża linię frontu i daje Ukrainie kolejny problem do rozwiązania. W sumie oznacza to czysty zysk dla Rosji. Zdobywa kolejną miejscowość i może ogłosić małe zwycięstwo nad Ukrainą. Nie wszystko jest takie, jak się wydaje w sprawie zdobycia Werbowe przez Rosję. Stało się to jasne, gdy rosyjskie Ministerstwo Obrony ogłosiło zdobycie, a Ukraina natychmiast zaprzeczyła zajęciu Werbowe przez Rosję, donosi Kyiv Independent. Zaledwie kilka dni później ujawniono, że Rosja zdołała wprowadzić swoje wojska do Werbowe. Jednak nie zdobyli tam niczego. Byli tam przez chwilę, a zaraz potem zniknęli, gdy niszczycielski ukraiński atak zdziesiątkował ich na miejscu, pozostawiając Werbowe wyraźnie w rękach Ukrainy. Według Kyiv Post, który trzeciego października opublikował raport, przejęcie Werbowe przez Rosję trwało tylko kilka minut, zanim ukraińskie wojsko je odparło.
Rosyjski atak, który miał zdobyć Werbowe, faktycznie nie był atakiem. Niewielka grupa infiltratorów zakradła się do osady i próbowała zatknąć flagę, zanim ich schwytano. Rosja mogła odnieść pewne korzyści z tej infiltracji, publikując propagandowe nagranie pokazujące rzekome zdobycie osady, jak podaje Kyiv Post. Jednak według Ukrainy rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej i Ukraina twierdzi, że ma na to dowody. W poście na Telegramie sto dziesiąta Samodzielna Brygada Zmechanizowana Ukrainy przedstawiła prawdziwe szczegóły wydarzeń w Wobowem. Ostatnio wróg wydał oświadczenie i pokazał propagandowe nagranie, rzekomo dotyczące zdobycia wsi Wobowe. Znajduje się w rejonie odpowiedzialności sto dziesiątej Samodzielnej Brygady Zmechanizowanej. Post na Telegramie dobrze wprowadza ton tego, co ma nadejść. Rosja twierdziła, że nie udało się tego udowodnić. Ta informacja nie jest prawdziwa. Wrogi dywersyjno-rozpoznawcza grupa przeniknął do wioski Wobowe, aby nagrać ceremonię podniesienia flagi, po czym okupanci zostali zniszczeni przez nasze oddziały, poinformowała sto dziesiąta Brygada Zmotoryzowana. Brygada oświadczyła, że jej żołnierze wkroczyli do wioski, by zlikwidować rosyjskich infiltratorów i ponownie zabezpieczyć Wobowe. Wzywamy Ukraińców, aby ufali wyłącznie oficjalnym źródłom informacji upoważnionym do komentowania sytuacji na froncie. Podsumowano w poście. To ważny przekaz, który powinni usłyszeć wszyscy Ukraińcy. sto dziesiąta Zmotoryzowana Brygada Strzelców ostrzega, nie wierzcie rosyjskim kłamstwom. Rzadko to, co Rosja mówi i to, co Rosja robi, jest tym samym. Oczywiście wszystko to brzmi jak słowo przeciwko słowu. Rosja twierdzi, że zdobyła Wobowe, podczas gdy Ukraina mówi, że rzekome zdobycie to tylko grupa dywersantów próbujących zrobić zdjęcie do celów propagandowych, zanim zostali zniszczeni. Kto mówi prawdę? Łatwo uwierzyć w każde twierdzenie, więc potrzebne są mocne dowody. Takie dowody istnieją. Post na Telegramie sto dziesiątej Brygady Zmotoryzowanej nie zawierał tylko oświadczenia, ale także wideo pokazujące, co naprawdę stało się z rosyjskimi okupantami w Wobowem. Na nagraniu widać niewielki oddział rosyjskich żołnierzy próbujących wznieść flagę swojego kraju. Żołnierze z rosyjską flagą zostają nagle zniszczeni przez niespodziewany ukraiński atak. Następnie nagranie przenosi się do nieco bardziej zurbanizowanego miejsca, prawdopodobnie również w Wobowe, gdzie kolejna mała grupa rosyjskich żołnierzy próbuje zastosować ten sam trik. Tym razem wciągają flagę wśród ruin ostrzelanych budynków. Nagranie nie pokazuje, co dzieje się dalej. Ukraińskie siły lądowe zaatakowały wspierane przez drony, zmuszając rosyjskich infiltratorów do ukrycia. Wyraźnie widać, co dzieje się z jednym rosyjskim żołnierzem. Kryjąc się w ruinach budynku, wygląda, by sprawdzić, czy teren jest czysty.
Zanim żołnierz zdąży się ruszyć, następuje kolejna eksplozja. Kolejny rosyjski okupant pada, flaga znów nie zostaje wzniesiona. Nagranie ujawnia, co naprawdę stało się w Wobowe, gdy rosyjscy żołnierze z flagą zostali powaleni. Ukraińscy żołnierze wznoszą flagę, by zarejestrował to dron rozpoznawczy. Dron oddala obraz, ukazując większą część wioski. Nie znaleziono rosyjskich żołnierzy ani całej jednostki. Wobowe nigdy nie zostało w pełni zdobyte. Rosyjskie wojska weszły, lecz zostały wyeliminowane, zanim Rosja mogła ogłosić zdobycie lub umocnienie wioski. Wideo twierdzi, że trzech żołnierzy zostało wyeliminowanych. Trzeba jednak przyznać, że ten materiał nie jest idealny. Nie podano żadnych znaczników czasu. Poza tym każdy, kto nie pochodzi z Wobowe, mógłby twierdzić, że ten materiał mógł zostać nagrany gdziekolwiek indziej na Ukrainie. Kyiv Post podkreśla, że przed potwierdzeniem pochodzenia nagrania z tej wioski konieczne są dodatkowe wyjaśnienia. Ukraiński projekt Open Source Deep State oznaczył Wubowę jako terytorium wymagające wyjaśnienia. sto dziesiąta Brygada Ukrainy skrytykowała to oznaczenie, stwierdzając, że Deep State być może wzmacnia rosyjską operację dezinformacyjną takimi raportami. Niepodważalne jest, że nagranie pokazuje dwa przypadki, gdy małe rosyjskie oddziały próbują podnieść flagę, zanim zostaną szybko unicestwione. Dokładnie tak, jak twierdziła Ukraina. Ponieważ Rosja została najwyraźniej wypchnięta z Wobowego niemal natychmiast po tym, jak jej siły się tam przedostały, teraz pojawia się pytanie, dlaczego Rosja w ogóle chciała zdobyć tę wioskę. Jednym z powodów, o którym już wspomniano, było to, że Rosja chciała zdobyć materiały filmowe do celów propagandowych. Rozpowszechnianie dezinformacji, zwłaszcza jeśli pomaga ona oszukać własnych obywateli, to jeden z najczęstszych ruchów Kremla. To jest widoczne w każdym aspekcie rosyjskiego społeczeństwa. Według rządu Kanady Kreml kontroluje całą oficjalną komunikację w Rosji, co jest typowe dla większości państw. A inne kraje mogą przez takie kanały przekazywać prawdę obywatelom? Kreml używa ich do tworzenia i szerzenia fałszywych lub zmanipulowanych treści w oficjalnych komunikatach, jak prasówki, przemówienia i posty w mediach społecznościowych. Tu chodzi o tworzenie narracji, a nie rzetelne informowanie obywateli. Wobowe jest doskonałym przykładem tego. Ukraina najprawdopodobniej mówi prawdę o wydarzeniach w Wobowie. Jednak wielu w Rosji nigdy tego nie zobaczy. Reporterzy bez granic wskazują, że niemal dwie trzecie Rosjan czerpie większość informacji z kontrolowanej przez państwo telewizji. Wielu ma dostęp do internetu. Ale to uzależnienie od telewizji sugeruje, że większość rosyjskich cywilów nie będzie szukać prawdy poza tym, co Kreml im przekazuje. Nawet odważniejsi użytkownicy internetu mogą nie znaleźć informacji ujawniających, co się naprawdę dzieje.
Human Rights Watch poinformowała w lipcu, że Rosja zablokowała tysiące stron mogących ujawnić prawdę. Głównym celem są organizacje praw człowieka oraz niezależne media. Platformy mediów społecznościowych i strony polityków przeciwnych Putinowi są często blokowane przez Rosję. Jedynym sposobem obejścia tego typu ograniczeń jest korzystanie z wirtualnej sieci prywatnej, czyli V P N, twierdzi Human Rights Watch. Jest jeszcze problem. Wielu Rosjan nie wie, jak używać V P N. Co więcej, podobnie jak w przypadku samego internetu, Rosja intensywnie pracuje nad blokowaniem tych narzędzi, ponieważ wie, że mogą one umożliwić dostęp do prawdy. Rozważ to w kontekście relacji obu stron o wydarzeniach w Wobowie. Ukraina opublikowała wideo, na którym rosyjscy żołnierze próbują postawić flagę, zanim zostali wyeliminowani. Mimo że nagranie nie jest idealne, Ukraina przyznaje, że kilku rosyjskich infiltratorów zdołało dostać się do Wobowa. Rosja pokazałaby tylko moment podnoszenia flagi, a inne źródła informacji byłyby zablokowane lub ignorowane przez większość społeczeństwa oglądającego oficjalne transmisje. To wszystko zobaczy przeciętny Rosjanin. Flaga podniesiona, Rosja wygrała. To przekaz, który Putin chce szerzyć. O to Rosji chodziło w sprawie Wibawy. A jeśli ktoś ma co do tego wątpliwości, Rosja uczyniła z ogłaszania zwycięstw pewnego rodzaju trend. Na terenach, które utrzymuje jedynie przez kilka dni lub czasem tygodni. Odbicie Wobowego może być najszybszym, jakie udało się Ukrainie, ale to nie jest jedyny przykład szybkiego odzyskania terytorium. dziewiętnastego września U A E poinformowało, że Ukraina odzyskała siedem miejscowości w obwodzie donieckim podczas serii kontrataków. To około sześćdziesiąt mil kwadratowych wyzwolonego terytorium. U A I trzy informuje, że sprawdzono i oczyszczono z rosyjskich wojsk kolejne sześćdziesiąt sześć mil kwadratowych. To wszystko jest terytorium, które Rosja zdołała zdobyć podczas letniego natarcia w kierunku Pokrowska. Putin uczynił zdobycie tego kluczowego miasta jednym z głównych celów rosyjskiej letniej ofensywy. Pokrowsk nadal jest pod kontrolą Ukrainy. Rosja poniosła porażkę i teraz traci terytorium, które udało jej się zdobyć w ciągu kilku tygodni od jego zajęcia. Rosja oczywiście o tym nie poinformuje. Będzie po prostu udostępniać zdjęcia z podnoszenia flagi na tych utraconych terytoriach i udawać, że wszystko idzie zgodnie z planem. Na Ukrainie. Fałszerstwo to po prostu część rosyjskich mediów. Instytut Studiów nad Wojną, czyli Instytut Studiów nad Wojną, podkreślił to w swojej ocenie rosyjskiej ofensywy z dwudziestego piątego września dziewięćset siedemdziesiąt. Według Instytut Studiów nad Wojną Rosja dość dramatycznie przeceniła swoje zdobycze terytorialne na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Najbardziej dotknięty jest Charków, gdzie Rosja zawyżyła postępy o sto dwanaście procent, Instytut Studiów nad Wojną informuje również o trzydzieści trzy procent zawyżeniu w Doniecku, pięć procent w Zaporożu oraz osiemdziesiąt trzy procent w regionie dniepropietrowskim, gdzie znajduje się Wobowe. Ogólnie rzecz biorąc, Rosja twierdzi, że osiągnęła postępy, których faktycznie nie dokonała. Wobowe to tylko najnowszy przykład. Jak podał kijowski niezależny jeden października, we wrześniu tempo rosyjskich postępów znacznie spadło względem sierpnia. Deep State odnotował czterdzieści cztery procent spadek miesiąc do miesiąca. Rosja we wrześniu zdobyła tylko zero przecinek zero cztery procent terytorium Ukrainy. Kreml nie przekazuje takich informacji swoim obywatelom. Gdyby wiedzieli, jak powolne i żmudne są rzeczywiste postępy, a nie te fałszywe, do których przekonuje ich Kreml, Rosjanie mogliby mieć powód, by powstać przeciwko Putinowi. Propaganda służy rosyjskiemu przywódcy, a Wobowe to kolejne miejsce, które Rosja rzekomo zdobyła. Ale załóżmy, że Wobowe nie było tylko wyścigiem o flagę dla Rosji. Być może istniał cel strategiczny wykraczający poza propagandę. Wobowe może być też drogą do Dniepropietrowska, choć Rosja nie przywiązuje do tego regionu większej wagi. Odkąd wojna na Ukrainie przerodziła się w wyniszczające bagno, jakim jest dzisiaj, Rosja ma obecnie ważniejsze cele niż Dniepropietrowsk? Mimo to Wobowe mogło mieć niewielką wartość symboliczną lub propagandową. Szybkie zwycięstwo do pokazania w państwowej telewizji, a nie ruch o realnym znaczeniu strategicznym. Ujawniając fałszywość rzekomego zdobycia Wobowego przez Rosję, Ukraina zadała bolesny cios Putinowi i jego kremlowskim sojusznikom. Mogą pojawiać się oznaki, że propaganda Putina nie działa już tak skutecznie jak kiedyś. Nawet ci wewnątrz rosyjskiej armii mają już dość kłamstw Kremla, mimo że rosyjscy żołnierze są zmuszani do szerzenia tych kłamstw. Rosyjscy generałowie coraz bardziej sprzeciwiają się, gdyż Kreml nie chce przyznać się do porażek. Dowiedz się więcej w naszym materiale wideo i pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z najnowszymi sukcesami Ukrainy i najbardziej rażącymi kłamstwami Rosji.